Cześć, nazywam się Ludmile. Mam 63 lata i historia, którą zaraz opowiem, wydarzyła się kilka miesięcy temu, ale zmieniła moje życie na zawsze. Nie wiem dokładnie, od czego zacząć, może od pustego gabinetu lekarskiego albo od koperty, którą wręczył mi tamtego zimnego jesiennego popołudnia. Wiem tylko, że od tego momentu nie potrafię spojrzeć wstecz bez mieszanych uczuć winy i pożądania. Zanim przejdę dalej, chcę prosić o jedną rzecz. Jeśli podoba Ci się ta historia do tej pory, zrób krótką pauzę i kliknij przycisk subskrypcji. I nie zapomnij polubić filmu, to bardzo pomaga mi w dzieleniu się kolejnymi historiami jak ta. A teraz przejdźmy do sedna. Mieszkam w Woli, małej wiosce na południu Polski. To spokojne miejsce, gdzie wszyscy znają wszystkich. Moja codzienna rutyna jest prosta. Wstaję wcześnie, zajmuję się ogrodem, przygotowuję obiad, a czasem spotykam się z przyjaciółkami w kawiarni na rynku. Ale wszystko zmieniło się tamtego dnia, kiedy poszłam do gabinetu dr Mikołaja Wróbel. Mikołaj ma 70 lat, siwe włosy i uśmiech, który zdaje się skrywać sekrety. Jest lekarzem od ponad 40 lat i dla mnie zawsze był po prostu szanowanym profesjonalistą. Do tego momentu. W gabinecie panowała cisza, słychać było tylko tykanie zegara. Przyszłam z powodu uporczywego bólu głowy, coś błahego. Podczas badania zadał mi dziwne pytania i niczego nie dotyczyły zdrowia. Czy kiedykolwiek myślałaś o zrobieniu czegoś zupełnie innego, Ludmilo? Czegoś, czego nikt się nie spodziewa. Zaśmiałam się, trochę zakłopotana. Innego? Jakiego rodzaju, doktorze? Nie odpowiedział. Tylko coś zapisał w karcie pacjenta i kontynuował w milczeniu. Kiedy skończył badanie, wstał i zamknął drzwi gabinetu. Moje serce zaczęło bić szybciej. Co on zamierzał zrobić? Wtedy położył kopertę na stole i powiedział: pomyśl dobrze, zanim ją otworzysz. Wyszłam stamtąd zdezorientowana, z kopertą w torebce i tysiącem pytań w głowie. Dlaczego to zrobił? Co było w środku? Całą drogę do domu czułam mroczek w brzuchu, którego nie potrafiłam wyjaśnić. Kiedy dotarłam do domu, zdjęłam płaszcz i spojrzałam na kopertę leżącą na stole w kuchni. Wiedziałam, że powinnam ją otworzyć, ale coś mnie powstrzymywało. Jakby była kluczem do czegoś zakazanego, czegoś, co mogło wszystko zmienić. Ta noc była długa. Nie mogłam zasnąć, myśląc o tym, co mogło być napisane w tej kopercie. Patrzyłam na nią, jakby była bombą, która zaraz miała wybuchnąć.
W końcu, kiedy zegar wybił północ, postanowiłam ją otworzyć. W środku znajdowało się proste, ale eleganckie zaproszenie. Pisało: ucieknijmy na weekend. Zakopane czeka na nas. Bez zobowiązań. Tylko wolność. Podpisano Mikołaj. Zakopane miasto pokrytych śniegiem gór, uroczych chat i czystego powietrza. Nigdy tam nie byłam, nawet z moim zmarłym mężem, Jacek. Zawsze mówił, że jest tam za zimno, że woli zostać w domu i oglądać telewizję. A teraz, oto ja, otrzymując zaproszenie, by pojechać tam sama z innym mężczyzną. Zaczęłam przypominać sobie rzeczy, które uważałam za zapomniane. Widziałam siebie w wieku 20 lat, pełną marzeń i pragnień. Przypomniałam sobie pierwszy raz, kiedy tańczyłam przytulona do ciała Jacka, obietnice, które sobie składałyśmy w młodości. Ale przypomniałam sobie też kłótnie, rozczarowania i ciężar rutyny, która ostatecznie nas udusiła. Tymczasem w mojej głowie krzyczał głos: jesteś szalona. On jest twoim lekarzem. Ale inna część mnie szeptała, a jeśli to będzie twoja ostatnia szansa, by przeżyć coś innego? Następnego dnia spotkałam moją córkę Klaudię na targu. Zapytała, czy wszystko ze mną w porządku, powiedziała, że wyglądam na rozkojarzoną. Wymyśliłam jakąś wymówkę o zmęczeniu i szybko zmieniłam temat. Ale kiedy mówiła, zdałam sobie sprawę, że nie mogę oderwać od niej wzroku. Jak mogłabym przed nią ukryć coś takiego? A jeszcze gorzej, jak mogłabym ją zranić? Wróciłam do domu i usiadłam przy kuchennym stole, patrząc ponownie na zaproszenie. Wzięłam telefon, zawahałam się, ale nie zadzwoniłam. Jeszcze nie. Tamtej nocy, kiedy kładłam się do łóżka, poczułam ciężar decyzji, które podjęłam w życiu. Ta koperta zdawała się pulsować w ciemnościach, jakby miała własne życie. Nie mogłam przestać myśleć o tym, co oznaczyłoby jej zaakceptowanie. Czy byłam gotowa porzucić bezpieczeństwo, które zbudowałam? Wszystko, co reprezentowało moje życie do tej pory. Moja córka Klaudia znów pojawiła się w moich myślach. Zawsze była moją największą radością, ale także największym zobowiązaniem. Od dziecka widziała we mnie silną kobietę, osobę, która poświęciła swoje marzenia dla rodziny. A teraz, mając 63 lata, czy zasługiwałam na coś tylko dla siebie? Czy to byłoby tylko maskowanym egoizmem? Wstałam z łóżka i poszłam do salonu. W szafie znajdował się stary album pełen zdjęć mnie i Jacka. Otworzyłam go na losowej stronie i tam byliśmy młodzi, szczęśliwi, obejmujący się przed jeziorem. Wyglądaliśmy tak pełni życia. Ale teraz, patrząc na te zdjęcia, zrozumiałam, że część tego szczęścia była iluzją. W ostatnich latach naszego małżeństwa prawie nie rozmawialiśmy.
Kłótnie o rachunki i codzienność zdominowały wszystko. A kiedy odszedł, zostawił pustkę, którą nigdy nie wypełniłam. Wróciłam do kuchni i spojrzałam jeszcze raz na zaproszenie. Zakopane, wyszeptałam cicho, jakbym testowała słowo. Zamknęłam oczy i wyobraziłam sobie to miejsce, góry pokryte śniegiem, chaty z pochyłymi dachami, świeże powiewy wiatru muskające moją twarz. Było to zbyt kuszące, by to ignorować. Ale co naprawdę chciał ode mnie Mikołaj? Był wykształconym, uroczym człowiekiem, ale nosił w sobie sekrety. Dlaczego ktoś taki jak on zainteresowałby się kimś takim jak ja? Następnego dnia poszłam na targ, żeby oderwać się od myśli. Kiedy wybierałam jabłka przy straganie, usłyszałam śmiech grupy młodszych kobiet. Rozmawiały o nowej restauracji, która niedawno otworzyła się na rynku. Jedna z nich powiedziała coś, co przykuło moją uwagę. Czasami wystarczy dać szansę czemuś nieoczekiwanemu. To zdanie odbijało się echem w mojej głowie przez całą drogę powrotną do domu. Czy właśnie to musiałam zrobić? Dać szansę nieoczekiwanemu? Ale co by się stało, gdybym przyjęła to zaproszenie? Jak miałabym to wyjaśnić Klaudii? Sąsiadom? Samuj. Kiedy wróciłam do domu, usiadłam przy stole i wzięłam telefon. Pomyślałam o zadzwonieniu do Mikołaja, ale zawahałam się. Zamiast tego otworzyłam notes i zaczęłam pisać list do Klaudii. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że potrzebowałam wylać swoje myśli na papier przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji. Droga Klaudia, napisałam, przechodzę przez dziwny moment w moim życiu. Czuję, że coś się zmieniło we mnie ostatnio, coś, czego nie potrafię wyjaśnić. Jestem jakby podzielona między tym, kim jestem, a tym, kim chciałabym być. Ale wtedy się zatrzymałam. Rozdarłam list i wrzuciłam go do kosza. Nie byłam gotowa, by to udostępnić, nawet samą sobie. Później, kiedy przygotowywałam kolację, usłyszałam delikatne pukanie do drzwi. To była moja sąsiadka Lucyna, z którą zwykle pijam kawę w niedzielne poranki. Weszła bez pytania, jak zawsze robiła, i zaczęła trajkotać o swoim nowym chłopaku, wdowie, którego poznała w lokalnym klubie tanecznym. I wiesz co, Ludmile, powiedziała z błyszczącymi oczami, nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa. Życie jest za krótkie, by tkwić w przeszłości. Te słowa uderzyły mnie jak cios w brzuch. Zacząć od nowa. Ledwo mogłam to sobie wyobrazić. Ale może właśnie to miał na myśli Mikołaj, mówiąc o wolności.
Po odejściu Lucyny usiadłam na sofie, patrząc na kopertę po raz kolejny. Zaczęłam wyobrażać sobie podróż, krętą drogę prowadzącą do Zakopanego, zimne powietrze wpadające przez szyby samochodu, odległy dźwięk dzwonów kościoła w górach. Czułam się tak, jakbym mogła to wszystko poczuć, nawet nie opuszczając domu. Ale najbardziej przerażało mnie nie samo miejsce docelowe, lecz powód, dla którego mnie zaprosił. Czy to była tylko niewinna przygoda? Czy kryło się za tym coś więcej niż ten spokojny uśmiech i te przenikliwe oczy? Znowu wzięłam telefon i wybrałam numer gabinetu. Moje ręce drżały, kiedy czekałam, aż recepcjonistka przekieruje moje połączenie do Mikołaja. Kiedy odebrał, jego głos brzmiał dokładnie tak, jak go zapamiętałam, spokojny, pewny siebie, tajemniczy. Doktorze Mikołaju, powiedziałam niepewnie, muszę z panem porozmawiać. Czy mógłby mnie pan wcisnąć na jutrzejsze popołudnie? Przerwał na chwilę, a potem odpowiedział, oczywiście, Ludmilo. Przyjdź jutro po południu. Porozmawiamy. Odłożyłam słuchawkę z bijącym sercem. Wiedziałam, że ta decyzja zmieni coś we mnie, niezależnie od tego, co wydarzy się później. Postanowiłam umówić się na kolejną wizytę u doktor Mikołaja. Musiałam zrozumieć, co miał na myśli tym zaproszeniem. Kiedy weszłam do gabinetu, przywitał mnie tym spokojnym, przenikliwym uśmiechem. Więc, Ludmilo, pomyślałaś już o moim zaproszeniu? Przełknęłam ślinę, próbując ukryć nerwowość. Nadal nad tym myślę. Nachylił się nad stołem, zbliżając się bardziej, niż powinien. Wiesz, zasługujesz na życie, a nie tylko na bycie. Ile razy w życiu mamy szansę zrobić coś, co naprawdę sprawi, że poczujemy się żywi? Jego głos był łagodny, niemal hipnotyzujący. Chciałam odpowiedzieć, ale słowa utknęły mi w gardle. Po kilku sekundach ciszy kontynuował. Wyobraź sobie góry pokryte śniegiem, dźwięk wiatru, ciepło kominka. Mogłabyś na chwilę zapomnieć o wszystkim. Zapomnieć, kim jesteś oczekiwana być. Poczułam dreszcz przebiegający po kręgosłupie. Było coś w sposobie, w jaki mówił, co mną poruszyło. Coś, czego nie czułam od bardzo dawna. Kiedy wyszłam z gabinetu, zauważyłam, że moje dłonie drżą. Wiedziałam, że to nie jest właściwe. Ale jednocześnie czułam, że może właśnie tego potrzebuję. Następnego dnia, kiedy szłam w stronę gabinetu Mikołaja, czułam, jakby cały świat mnie obserwował. Każdy krok wydawał się ciężki, jakbym niosła niewidzialny kamień na plecach. Zimny wiatr przemykał ulicami wioski, a suche liście wirowały u moich stóp, tworząc dźwięk przypominający odległe szepty. Nie wiedziałam dokładnie, czego się spodziewać po tej rozmowie, ale coś we mnie już zaczynało rozkwitać niebezpieczna ciekawość, wymieszana z pragnieniem, które uważałam za dawno pogrzebane.
Kiedy weszłam do gabinetu, siedział przy biurku, czytając starą książkę. Gdy mnie zobaczył, natychmiast wstał i uśmiechnął się. Ludmile, powiedział łagodnym głosem, który zdawał się zarówno uspokajać, jak i niepokoić, proszę, siadaj. Usiadłam na krześle, próbując ukryć nerwowość. Odłożył książkę i przez kilka sekund wpatrywał się we mnie, zanim zapytał, więc co cię dzisiaj tu sprowadza? Wzięłam głęboki oddech, próbując poukładać myśli. Ja chciałam lepiej zrozumieć, co pan miał na myśli tym zaproszeniem. Nachylił się do przodu, opierając łokcie na biurku. Myślałem, że to oczywiste, odpowiedział z lekko prowokacyjnym tonem. Daję ci szansę ucieczki od ciężaru rutyny, ponownego odczuwania tego, co być może zapomniałaś. Ale dlaczego? Pytanie wyrwało się, zanim zdążyłam się zastanowić. Mikołaj zrobił pauzę, jakby ważył odpowiedź. Potem powiedział powoli, bo widzę coś w tobie, Ludmile. Iskrę, która jeszcze całkiem nie zgasła. A także, bo ja też potrzebuję tej ucieczki. Może na to zasługujemy. Te słowa trafiły prosto w cel. Miał rację. Rzeczywiście było coś we mnie, co tęskniło za wolnością, nowymi doświadczeniami, emocjami, których nie czułam od lat. Ale jednocześnie wiedziałam, że przyjęcie tego oznaczałoby przekroczenie granicy, której nigdy wcześniej nie odważyłam się przekroczyć. Czy kiedykolwiek pozwoliłaś sobie być egoistką? Kontynuował, patrząc mi głęboko w oczy. Nie mówię o krzywdzeniu innych. Mówię o robieniu czegoś wyłącznie dla siebie. Czegoś, co sprawi, że twoje serce będzie bić szybciej. Spuściłam wzrok, nie mogąc znieść tego przenikliwego spojrzenia. Moja myśl zaczęła wędrować z powrotem do wspomnień Jacka i wszystkiego, co zbudowaliśmy razem i wszystkiego, co straciliśmy po drodze. Czy naprawdę mogłabym zostawić to za sobą, nawet na jeden weekend? Mikołaj zauważył moje wahanie i zmienił taktykę. Pozwól, że opowiem ci historię, powiedział, opierając się na krześle. Kilka lat temu poznałem kobietę na konferencji medycznej w Krakowie. Była zamężna, miała dzieci, stabilne życie. Ale podczas tego tygodnia postanowiła zapomnieć o wszystkim i po prostu żyć. Nie będę wchodził w szczegóły, ale mogę cię zapewnić, że te dni coś w niej zmieniły. Kiedy się żegnaliśmy, powiedziała mi, po raz pierwszy od lat poczułam się żywa. Ta historia sprawiła, że zadrżałam. Wydawała się tak bliska mojej sytuacji, tak realna. Ale mimo to coś mnie powstrzymywało. Co będzie potem? Zapytałam w końcu. Jak to będzie wyglądać, kiedy wrócimy? Jak to się skończy? Wzruszył ramionami, zachowując tajemniczy wyraz twarzy. To zależy od nas, Ludmile. Możemy zachować to jako nasz sekret albo możemy iść dalej, jakby nic się nie stało.
Ważne jest, że chociaż na chwilę przeżyjemy coś innego. Jego słowa odbijały się echem w mojej głowie, kiedy wychodziłam z gabinetu. Całą drogę do domu czułam się, jakbym unosiła się w morzu wątpliwości i sprzecznych pragnień. Kiedy dotarłam do domu, zastałam Klaudię siedzącą przy kuchennym stole, pijącą herbatę. Spojrzała na mnie i zapytała: mamo, wyglądasz na zmęczoną. Wszystko w porządku? Zmusiłam się do uśmiechu i odpowiedziałam: tak, kochana, wszystko dobrze. Po prostu martwię się niektórymi sprawami. Zmarszczyła brwi podejrzliwie, ale nie nalegała. Kiedy mówiła o pracy i planach na przyszłość, ledwo mogłam się skupić. Moja myśl była daleko, utkwiona w tej rozmowie z Mikołajem i wszystkich możliwościach, jakie ona otwierała. Później, kiedy Klaudia wyszła, usiadłam sama w salonie, patrząc na kopertę, która wciąż leżała na stole. Podniosłam ją i przyjrzałam się jej ponownie, jakbym mogła znaleźć odpowiedź ukrytą między liniami tekstu. Wtedy podjęłam decyzję, pojedzie do Zakopanego. Nie dlatego, że chciałam kogoś zranić, ani dlatego, że byłam zmęczona swoim obecnym życiem, ale dlatego, że musiałam odkryć, kim jestem poza Ludmilą, oddaną wdową, opiekuńczą matką, sympatyczną sąsiadką. Musiałam wiedzieć, czy wciąż jest we mnie coś więcej. Ale jednocześnie wiedziałam, że ta decyzja będzie miała konsekwencje. Konsekwencje, na które jeszcze nie byłam gotowa stawić czoła. W dniach, które nastąpiły później, mój umysł przypominał wir. Każda myśl krążyła wokół tej podróży i tego, co ona symbolizowała. Często łapałam się na tym, że patrzę na kalendarz na ścianie, licząc dni do weekendu zaplanowanego przez Mikołaja. Było tak, jakby część mnie już tam była, wśród gór Zakopanego, podczas gdy inna część nadal starała się opierać. Postanowiłam zacząć się przygotowywać, choć w tajemnicy. Poszłam na zakupy i kupiłam nowe ubrania, coś, czego nie robiłam od lat. Wybrałam ciepłą kurtkę, wygodne buty i nawet wełniany sweter, którego nigdy bym nie nosiła w Woli. Kiedy przymierzałam te rzeczy w przymierzalni, poczułam coś, czego nie odczuwałam od dawna, dreszcz oczekiwania. Było tak, jakbym odkrywała siebie na nowo, zdejmując warstwy kurzu, które nagromadziły się przez lata. Ale jednocześnie poczucie winy zaczęło ciążyć. Podczas kolacji z Klaudią siedziałam w milczeniu, odpowiadając na jej pytania jednosylabami. Zauważyła, że coś jest nie tak i dotknęła mojego ramienia, zaniepokojona. Mamo, jesteś pewna, że wszystko w porządku? Ostatnio wydajesz się taka oddalona. Zmusiłam się do kolejnego słabego uśmiechu i szybko zmieniłam temat. Ale ta rozmowa nie dawała mi spokoju nawet po jej wyjściu. Czy właśnie miałam zamiar ją zranić? A jeśli ktoś się dowie? Jak miałabym to wyjaśnić jej, sąsiadom, Samuj? Poprzedniej nocy przed podróżą miałam dziwny sen.
Byłam w Zakopanem, otoczona śnieżnymi szczytami gór. Powietrze było lodowate, ale czułam się niesamowicie lekka. Nagle zobaczyłam Mikołaja, który szedł w moją stronę, uśmiechając się. Wyciągnął rękę w moją stronę, a ja zawahałam się, zanim ją przyjęłam. W momencie, gdy nasze dłonie się dotknęły, usłyszałam głosy za naszymi plecami, znajome głosy. Odwróciłam się i zobaczyłam Jacka, trzymającego Klaudię za rękę. Patrzyli na mnie oskarżycielskim wzrokiem, jakbym ich zdradziła. Obudziłam się spocona, z bijącym sercem. Usiadłam na łóżku i spojrzałam na kopertę leżącą na szafce nocnej. Nie mogłam już ignorować ciężaru decyzji, którą podjęłam. Następnego dnia wyjechałam do Zakopanego. Podróż autobusem była długa i cicha. Obserwowałam, jak krajobraz powoli się zmienia za oknem, zielone pola ustępowały miejsca gęstym lasom, a potem majestatycznym górskim szczytom. Kiedy dotarłam na dworzec autobusowy, on już tam na mnie czekał. Miał na sobie ciemny płaszcz i trzymał prosty, ale elegancki bukiet kwiatów. Ludmile, powiedział z tym swoim uśmiechem, który teraz sprawiał, że czułam się zarówno zdenerwowana, jak i podekscytowana. Witaj w Zakopanem. Przyjęłam kwiaty i weszłam do samochodu, prawie nic nie mówiąc. Podczas jazdy do chaty, gdzie mieliśmy zostać, opowiadał o regionie, pokazując punkty widokowe i dzieląc się lokalnymi historiami. Ale ledwo mogłam się skupić. Moja głowa była zajęta próbą zrozumienia, co wydarzy się dalej. Chata była dokładnie taka, jak ją sobie wyobrażałam, mała, przytulna, z trzaskającym kominkiem i oszałamiającym widokiem na góry. Pozostawiliśmy nasze walizki w pokoju i wyszliśmy na spacer wokół okolicy. Powietrze było świeże i czyste, a dźwięk wiatru przemykającego przez drzewa był hipnotyzujący. Podczas spaceru zaczął zadawać mi niespodziewane pytania. Czy kiedykolwiek czułaś, że mogłaś żyć innym życiem, Ludmile? Że może istnieje inna wersja ciebie gdzieś tam? To pytanie zaskoczyło mnie. Pomyślałam przez chwilę, zanim odpowiedziałam, czasami. Ale myślę, że wszyscy tak czujemy, prawda? Uśmiechnął się, jakby dokładnie wiedział, co myślę. Może tak. Ale nieliczni mają odwagę zbadać te inne wersje. Zatrzymaliśmy się przed zamarzniętą wodospadem, cichy odgłos wody rozbrzmiewał w ciszy. Powoli się do mnie zbliżył, tak blisko, że nawet przez grube ubrania czułam ciepło jego ciała. Potem delikatnie dotknął mojej dłoni, jakby testował niewidzialną granicę. Zasługujesz na to, by to przeżyć, Ludmile, szepnął. Nie bój się. Moje serce biło szybko, a mieszanka pragnienia i winy sprawiła, że poczułam się oszołomiona. Odsunęłam się nieco, próbując odzyskać kontrolę. Muszę pomyśleć, wymamrotałam, unikając jego wzroku.
Wróciliśmy do chaty w milczeniu. Kiedy weszliśmy do środka, ciepło kominka kontrastowało z zimnem na zewnątrz. Usiedliśmy naprzeciwko siebie, a on podał mi filiżankę herbaty. Przez kilka minut tylko siedzieliśmy, obserwując trzaskający ogień. Wtedy powiedział coś, co sprawiło, że znów zaczęłam wszystko kwestionować. Wiesz, Ludmile, czasami musimy się zgubić, aby odnaleźć siebie. Te słowa utkwiły mi w głowie, kiedy przygotowywałam się do snu. Tamtej nocy, sama w pokoju, myślałam o wszystkim, co wydarzyło się do tej pory. Wiedziałam, że ta podróż będzie czymś więcej niż tylko ucieczką, będzie podróżą w głąb samej siebie. Ale wiedziałam też, że kiedy wrócę do domu, nic już nie będzie takie samo. Następny poranek w Zakopanem rozpoczął się obezwładniającą ciszą. Śnieg padał delikatnie na zewnątrz, pokrywając chatę białą warstwą, która zdawała się odgradzać świat zewnętrzny. Obudziłam się wcześnie, niezdolna spać dłużej. Moje ciało było zmęczone, ale umysł nie przestawał krążyć, myśląc o tym, co wydarzy się dalej. Kiedy zeszłam do salonu, zastałam Mikołaja siedzącego przy kuchennym stole, przeglądającego starą książkę. Podniósł wzrok, gdy mnie zobaczył, i uśmiechnął się. Dzień dobry, Ludmile. Spałaś dobrze? Wystarczająco dobrze, odpowiedziałam, próbując ukryć swoje niepokoje. Nalał mi filiżankę parującej kawy i wskazał krzesło naprzeciwko siebie. Zapach kawy mieszał się z aromatem palących się w kominku polan. Usiadłam, wahając się, obserwując go, jak mówił o błahostkach, o pogodzie, lokalnych szlakach, corocznym festiwalu w Zakopanem. Ale wiedziałam, że to była tylko próba wypełnienia ciszy między nami. Po kawie zaproponował, byśmy poszli na spacer na szczyt jednej z pobliskich gór. To będzie orzeźwiające, powiedział, z iskrą w oku. I może zobaczysz świat z innej perspektywy stamtąd. Zgodziłam się, choć coś we mnie nadal opierało się. Podczas wspinaczki powietrze stawało się coraz rzadsze, a każdy krok wymagał większego wysiłku. Ale jednocześnie poczułam dziwny rodzaj uwolnienia. Było tak, jakbym zostawiała za sobą wszystkie troski, które nosiłam. Kiedy dotarliśmy na szczyt, widok zapierał dech w piersiach. Góry rozciągały się aż po horyzont, pokryte nieskazitelnie białym śniegiem. Wiatr łagodnie szeptał, a odległy dźwięk dzwonów odbijał się echem w dolinie. Mikołaj zbliżył się do mnie i bez słowa położył rękę na moim ramieniu. Jego palce były ciepłe mimo przenikliwego chłodu.
Widzisz to? Zapytał, wskazując na horyzont. To jest ta wolność, którą chciałem ci pokazać. Tam, wysoko, daleko od wszystkiego i wszystkich, możesz być kim naprawdę jesteś. Zamknęłam oczy na chwilę, próbując wchłonąć te słowa. Ale kiedy je otworzyłam, zobaczyłam coś nowego w jego twarzy, pewną podatność, której nigdy wcześniej nie zauważyłam. Ludmile, powiedział cichszym, bardziej poważnym tonem, wiem, że to może wydawać się złe dla ciebie. Ale wiem też, że dzieje się między nami coś wyjątkowego. Nie musimy tego teraz definiować. Ale chciałbym, żebyś rozważyła powrót tutaj ze mną. Może nie tylko na weekend, ale na coś bardziej trwałego. Jego propozycja uderzyła mnie jak cios w brzuch. Ledwo mogłam oddychać. Mówił o czymś znacznie większym niż prosta ucieczka, mówił o radykalnej zmianie mojego życia. Ja nie wiem, wymamrotałam, powoli się odsuwając. To za dużo, żeby ogarnąć. Skinął głową, wyraźnie rozumiejąc. Oczywiście. Nie musisz decydować teraz. Ale pomyśl o tym. Zasługujesz na coś więcej niż to, co masz teraz. Wróciliśmy do chaty w milczeniu. Podczas kolacji ledwo wymieniliśmy kilka słów. Niemal nie tknęłam jedzenia, pogrążona w myślach. Wiedziałam, że muszę podjąć decyzję i że każda z nich zmieni wszystko. Tamtej nocy usiadłam sama przy kominku, patrząc na tańczące płomienie. Myślałam o Klaudii, o Jacku, o wszystkim, co zbudowałam przez lata. Ale myślałam też o sobie, o kobiecie, którą byłam dawniej i o tej, którą mogłabym być. W końcu postanowiłam wrócić do domu. Nie dlatego, że nic nie czułam do Mikołaja, ale dlatego, że wciąż były części mojego życia, których nie byłam gotowa porzucić. Następnego dnia, kiedy żegnaliśmy się na dworcu autobusowym, trzymał moje dłonie i powiedział: pamiętaj, Ludmile, Zakopane zawsze będzie na ciebie czekało. I ja również. Wróciłam do Woli z podzielonym sercem. Kiedy dotarłam do domu, Klaudia już na mnie czekała. Przytuliła mnie mocno i zapytała, jak wyglądała podróż. Zmusiłam się do uśmiechu i powiedziałam, że było cudownie, pomijając szczegóły. Później, sama w pokoju, wzięłam list, który zaczęłam pisać do niej i rozerwałam go całkowicie. Zamiast tego usiadłam przy oknie i patrzyłam na ciemne niebo. Wiedziałam, że ten weekend zmienił coś we mnie, coś, co będę nosić ze sobą przez całe życie. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, podziel się nią z innymi, którzy mogą się z nią identyfikować. A jeśli spodobała Ci się ta emocjonująca opowieść, subskrybuj kanał, aby śledzić kolejne historie tego typu. Każdy like i komentarz ma ogromne znaczenie, abyśmy mogli kontynuować tworzenie treści, które poruszają Wasze emocje. Do następnej historii.